Mój osobisty mężczyzna postanowił wczoraj przetestować jacuzzi, który stało pięć miesięcy i mokre chińskie webasto, które stało chyba ponad rok. Także prowizorycznie podłączyliśmy, mimo że na zewnątrz było tylko siedem stopni, słoneczko świeciło, pogoda była zachęcająca, bez wiatru, co jest tutaj rzadkością. Po jakimś czasie udało się zagrzać wodę do trzydziestu sześciu stopni. Zobaczcie, nawet klimacik mucho romantyczny zrobił. Także jeśli miejscówka gotowa, to i ja gotowa. Można się zanurzyć, bo przecież temperatura fajna na zewnątrz, prawie cztery stopnie, ale w wodzie prawie czterdzieści. Na początku wydawało się za dużo, ale szybko ciało się przyzwyczaiło. Projektor fajnie zrobił klimacik, mogliśmy sobie więc wyświetlać i słuchać muzę na całego. Sąsiadów na działkach nie było, także byliśmy sami. Było bardzo przyjemnie, dawno się tak nie wymoczyliśmy. Na początku myślałam, że wytrzymamy góra pół godziny, bo na zewnątrz było naprawdę bardzo chłodno, ale parująca woda sprawiała, że było cieplutko. Dawno się tak nie wymoczyłam i nie odpoczęłam. Było bardzo fajnie. Nie spodziewałam się, że przy takiej zewnętrznej temperaturze można się tak wygrzać. Wytrzymaliśmy więc ponad dwie godziny. Ostatecznie postanowiliśmy wyjść z wody, gdy obydwoje poczuliśmy chłód i dopiero jak wyszliśmy, okazało się, że na zewnątrz zrobił się przymrozek, także było bardzo zimno, a w wodzie bardzo przyjemnie, także mogę polecić. Test zaliczony, jacuzzi na pewno będzie częściej używane.